Bardzo się cieszę, że niektórzy z Was, moi drodzy inżynierowie, zakupili w przedsprzedaży szkolenie pod tytułem Obliczenia sieci wodociągowych. Pewnie zastanawiacie się, kiedy w końcu opracuję to szkolenie i czy w ogóle je opracuję, bo kupiliście je w końcu w ciemno. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, w kilku słowach się przedstawię. Nazywam się Kamil Zielazek i jestem twórcą Akademii INPREM i jednocześnie specjalizuję się w projektowaniu i kierowaniu robotami budowlanymi w branży sanitarnej i posiadam uprawnienia budowlane bez ograniczeń w tej specjalności. Jeżeli ciekawią Cię moje realizacje projektowe, to zajrzyj do opisu pod filmem. Dziś zdradzę Wam, że od jakiegoś czasu już pracuję nad tym szkoleniem. Na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że planowany termin zakończenia opracowywania szkolenia będzie prawdopodobnie w marcu lub kwietniu. Oczywiście w miarę postępów prac będę mógł bardziej precyzyjnie podać Wam termin dostępu do szkolenia. Postaram się raz na jakiś czas dzielić się z Wami postępami prac nad tworzeniem tego szkolenia, zdradzając odrobinę tajników projektowania sieci i przyłączy wodociągowych. Obecnie opracowuję pierwszy rozdział szkolenia, w którym omawiam w ogólnym ujęciu, po co w ogóle robić te obliczenia i powiem teraz przewrotnie, czy może warto byłoby zrezygnować z tych obliczeń. Otóż pokażę Wam na konkretnym przykładzie, jakie straty ciśnienia wyjdą w przypadku przykładowej sieci wodociągowej przy wariantach średnic D N dziewięćdziesiąt P E, D N sto P E oraz przy średnicy D N sto sześćdziesiąt P E. Natomiast na przykładzie dwóch wariantów ciśnienia na włączeniu do sieci, to jest ciśnienia, jakie panuje na istniejącym odcinku sieci wodociągowej, przedstawię Wam wpływ obliczeń projektowanej sieci na dobór optymalnej średnicy tego projektowanego rurociągu. Chciałbym, aby powyższy przykład był dowodem na to, że dobór średnic wodociągu na pałę nie w każdym przypadku jest najlepszym rozwiązaniem i pokażę, jakie konsekwencje może nieść ze sobą taki dobór. A konsekwencje mogą być bardzo znaczące zarówno w kontekście Waszej dalszej kariery inżyniera, jak i w kontekście problemów, które mogłyby w przyszłości dotknąć użytkowników tej sieci. Wyprzedzając fakty, ja już znam wyniki wspomnianych wcześniej obliczeń i właśnie w tym szkoleniu mam zamiar się z Wami nimi podzielić. Oczywiście w dalszych rozdziałach szkolenia przedstawię Wam narzędzia do prawidłowego doboru sieci i pokażę, jak dobieram średnicę w jednym z podanych narzędzi. Niebawem zdradzę odrobinę więcej szczegółów związanych z planowanym szkoleniem, natomiast już dziś zachęcam Was do zakupu tego szkolenia w przedsprzedaży. Szkolenie będzie posiadało formę nagrania wideo dostępnego online przez panel zakupionego produktu w sklepie Akademii. Dostęp do nagrania online dwadzieścia cztery na siedem. Szkolenie będzie można oglądać dowolną ilość razy. Obecnie, czyli w okresie przedsprzedaży, koszt szkolenia wynosi sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Natomiast gdy szkolenie będzie opracowane, docelowa cena szkolenia wzrośnie do kwoty dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto, gdy pojawią się już wszystkie zapowiadane materiały w szkoleniu. Więcej informacji oraz link zakupowy do szkolenia znajdziesz w opisie pod filmem. No i na koniec ukłon dla tych, którzy potrzebują jeszcze więcej wiedzy ode mnie. Bonusem do szkolenia, i to jest nowość u mnie, będzie rabat kwotowy na zakup całego kursu projektowania wodociągów i ten rabat wyniesie tyle, ile te szkolenie ma być warte docelowo. Nabór do kursu pojawi się na przełomie kwietnia i maja. W kursie będzie też trochę nowości, będzie też trochę inaczej niż w poprzednich edycjach kursu. Więcej o kursie znajdziesz w linku, który umieściłem w opisie pod filmem.